Pracujesz długo przed komputerem? A może czytasz dużo małych druczków? Masz dość ciągłego przemywania i kropienia oczu? To urządzenie jest dla Ciebie! Przedstawiam podgrzewany masażer do oczu marki Renpho. Masuje on oczy głowicami, jednocześnie tworząc ciepło i ciśnienie, dzięki któremu Twoje oczy będą jak nowe. Dodatkowo urządzenie gra spokojną muzykę, dzięki której się zrelaksujesz. Na końcu urządzenie informuje nas o zakończonym masażu i żebyśmy odczekali minutę, zanim je zdejmiemy.
Wait one minute before opening eyes.
Po zdjęciu czujemy, jakbyśmy zrobili porządną drzemkę, a oczy miały wielogodzinną regenerację. Urządzenie normalnie kosztuje około trzysta złotych, jednakże jak trochę poszukacie, na przykład na Allegro, to jesteście w stanie kupić nowe nawet za około sto złotych. Urządzenie jest banalnie proste w użytkowaniu. Wystarczy je założyć, ustawić tryb, który preferujesz i czekać na ulgę. Gorąco, naprawdę gorąco polecam dla osób, które mają bardzo zmęczone i wysuszone oczy. A teraz zapraszam Cię na prezentację, jak ono działa, jakie wydaje dźwięki oraz wszystko inne, co to urządzenie może zaprezentować.
Please close your eyes, relax and enjoy. Air pressure plus heat. Air pressure plus heat plus vibration. Air pressure only. Heat only.